I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Witajcie, moi kochani widzowie. Dzisiaj pogramy sobie w Stumble Guysa, a wy pod tym filmem zostawcie lajka i suba z dzwoneczkiem, a my w międzyczasie otworzymy sobie darmowy szczęśliwy spin. Zobaczymy, co wyjdzie. Co wyjdzie, co wyjdzie? Pięć klejnotów! Fajnie. Jestem zadowolony. Coś tu jeszcze jest do otwarcia? Nie. Nie, nie ma nic do, do otwarcia. A więc co, my się bierzemy za granie. Widzimy się już, zostawcie lajka i suba, to już wam mówiłem. I oglądajcie do końca. Widzimy się już na arenie. Mamy Ice Haze, dobiegnij do mety. No to dobiegamy do mety. Okej, trudno. Dobra. O, to... Widzieliście to, widzowie? On mnie sknokał do Voida. Dobrze, przeszłem. Widzimy się na kolejnej rundzie. Pivot push! Dobiegnij do mety! Dobiegamy do mety. Dobiegamy. Lecimy z tym. I uwaga. Biegniemy samym krajuszkiem, wtedy nas nic nie uderzy. I gitara. No nie. Odpadłem, widzowie. Dobra, widzimy się już na kolejnej rundzie. Uwaga, mamy Paint Splash. Zobaczymy, co nam wyjdzie. I jak to przejdziemy. To się nie da grać, jak jest tyle osób. Przeszliśmy to z pierwszego.
O Jezu. Jak tak będziemy przechodzić, to... No i widzimy się w kolejnej rundzie. Mamy znowu Paint Splash. Może teraz się uda wygrać, co? No tak. No już żeśmy sobie pograli w to. Dobra, trudno. Dobra, widzowie, przeszliśmy to. Trudno. Widzimy się w kolejnej rundzie. O, w końcu się Jungle Roll. Lecimy z tematem. Dobra. Dobrze jest, dobrze. No i przeszłem. Dobra, widzowie, otworzymy sobie Stumble Passa. Losowa jakaś tam skórka. Zobaczymy, co wyjdzie. Epico Omejor. Berserker, cudownie. Dobra, widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku. Zostawcie tutaj lajka i suba z dzwoneczkiem. I co, będę kończył. Gra była niestety się mi nie udało, bo prosto są mega w tej grze teraz. A więc co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdro.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.